Panowały w starożytności i teraz też jakieś istnieją zgodne z literą prawa. Czyli jeszcze raz, ja widzę analogię między byciem niewolnikiem starożytności, a tym, jak funkcjonuje się współcześnie, poświęcając się z grubsza codziennie pracy. Pan w starożytności nie musiał pracować, żeby zaspokajać swoje podstawowe potrzeby. My musimy pracować, żeby zaspokajać podstawowe potrzeby, a więc nie jesteśmy panami. Skoro nie jesteśmy panami, no to jeżeli patrzymy na relację pan-niewolnik, to jesteśmy niewolnikami. I to jest takie założenie, no może grube, że jesteśmy niewolnikami. I to, czego chciałbym się między innymi dowiedzieć dzięki temu eksperymentowi, to kto jest w takim razie panem współcześnie. Jedna z cech charakterystycznych pana to to, że on potrafi przewidywać. Przewiduje i tworzy miejsca pracy.